Właśnie jesteśmy w trakcie piątego spotkania Pixel Technology nexone. Zebrało się tutaj w tej chwili prawie sześćdziesięciu informatyków z łódzkich i polskich szpitali i spędzamy w sumie dwa dni razem, ucząc się o sztucznej inteligencji oraz o tym, jak zabezpieczyć nasze systemy szpitalne. Bardzo ciekawy wykład niebezpiecznik kropka p l dotyczący tego, w jaki sposób można złamać zabezpieczenia, w jaki sposób można uzyskać dostęp poprzez telefon do informacji zawartych na kolejnym telefonie oraz bardzo interesująca wiedza i informacja na temat tego, jak budować systemy szpitalne, tak żeby gromadzić dane i wykorzystywać je do tworzenia i rozwijania systemów sztucznej inteligencji, szczególnie w neurologii. Od pięciu lat skupiamy się na tym, żeby zbudować wystarczająco stabilny i bezpieczny system dla sztucznej inteligencji w neurologii i efekt naszych prac właśnie został zakończony. Zaprezentowaliśmy go tutaj i chcemy go wdrożyć do co najmniej trzech szpitali neurologicznych w kraju, żeby zdobyć więcej potencjalnych klientów, ale przede wszystkim dowiedzieć się, co o nim myślą nasi klienci. Spotkaliśmy się z dużym zainteresowaniem i mam nadzieję, że kolejne spotkanie w przyszłym roku pozwoli nam zbadać więcej mózgów, albowiem jedną z rzeczy, którą zorganizowaliśmy na tym spotkaniu, jest fakt, iż dziesięciu informatyków z tego spotkania będzie miało przebadane swoje mózgi i dowiemy się wszystkiego o nich, jak one funkcjonują. I chcielibyśmy zobaczyć, jak za rok będą one wyglądały, czy będą w lepszym stanie niż są dzisiaj.
Firma nexone, którą mam przyjemność reprezentować, po raz kolejny zorganizowała konferencję przy współudziale firmy Pixel. Konferencję poświęconą dla placówek medycznych. Łatwo dostrzec było, że jednym z głównych tematów, tematem przewodnim było cyberbezpieczeństwo. Jeszcze do niedawna placówki, między innymi medyczne, ale nie tylko, starały się zaspokoić swoje podstawowe potrzeby poprzez gromadzenie infrastruktury informatycznej w postaci sprzętu czy też oprogramowania. Dziś już te potrzeby nieco bardziej ewoluowały. Obecnie widać, że zaczynamy zastanawiać się nad bezpieczeństwem przechowywania danych, które jest kluczowe między innymi w placówkach medycznych, gdyż tych danych jest przechowywana spora ilość, żeby nie powiedzieć bardzo duża ilość.
Cześć, nazywam się Krzysztof Groszek, reprezentuję Mazowiecki Szpital Specjalistyczny. Cieszę się, że mogłem uczestniczyć w tej konferencji. Najbardziej zainteresowała mnie prezentacja pana Marcina Maja z niebezpiecznik kropka p l o cyberbezpieczeństwie.
Wrażenia z konferencji bardzo pozytywne. E, duża wiedza przekazana dla placówek medycznych, których brakuje, że tak powiem, na polskim rynku.